Clever Frame to modułowy system aluminiowych ram, który na zawsze odmieni Twoje działania promocyjne, a organizacja każdego firmowego wydarzenia stanie się łatwiejsza, ponieważ masz już do dyspozycji najbardziej innowacyjny system na rynku. Clever Frame został stworzony, abyś z łatwością mógł zbudować małe i duże stoiska targowe, wyspy promocyjne, scenografie do eventów, ściany sponsorskie, od najmniejszych form do dużych, monumentalnych konstrukcji. Stworzyliśmy Clever Frame, aby zapewnić Ci możliwość maksymalnego dostosowania się do przestrzeni promocyjnej, którą dysponujesz, poprzez wybór nieskończonej liczby możliwych konfiguracji. Popatrz na Clever Frame jak na klocki, z których możesz zbudować wszystko. Jedyne, co Cię ogranicza, to Twoja wyobraźnia. Rama to bazowy element systemu Clever Frame. Zbudowana jest z aluminiowego profilu i ma pięć centymetrów szerokości, dzięki czemu jest niezwykle mocna i stabilna, a zarazem na tyle lekka, aby można było ją z łatwością unosić. Profil posiada dwa rodzaje otworów: mniejsze na łączniki do skręcania ram oraz otwory techniczne, które służą do przekładania kabli od oświetlenia i montaż akcesoriów. Ramy dostępne są w wielu różnych rozmiarach. Dowolną konfigurację buduje się skręcając ramy ze sobą. Robi się to w wyjątkowo łatwy sposób, za pomocą aluminiowych łączników, które wystarczy przełożyć przez otwór w ramie i ręcznie skręcić. Nie potrzebujesz do tego żadnych narzędzi i każdy jest w stanie zrobić to samodzielnie. Do ram za pomocą magnesów lub rzepów przyczepia się panele graficzne. System jest dwustronny, możesz więc przyczepiać je z obydwu stron produktu. Czynność ta jest niezwykle prosta. Wystarczy przyłożyć panel graficzny do ramy. Panele wykonane są ze sztywnych i lekkich płyt, pokrytych fotorealistycznym nadrukiem zabezpieczonym piaskowym laminatem. Dostępne są także dziesiątki innych wykończeń, na przykład panele półprzejrzyste lub pokryte tkaniną. Do jednego zestawu możesz posiadać kilka kompletów paneli graficznych i używać ich zamiennie w zależności od potrzeb. System Clever Frame jest produktem w pełni mobilnym. Do ram za pomocą tych samych łączników, którymi skręca się je ze sobą, przyczepiane są kółka umożliwiające łatwy transport. Żadnych dużych i ciężkich opakowań, żadnego dźwigania. Do Twojej dyspozycji, jeśli zajdzie taka potrzeba, jest także nasze wsparcie w zakresie montażu, transportu oraz magazynowania Twojego zestawu.
System zawiera również szereg akcesoriów, które wzbogacą Twoją zabudowę i uczynią ją jeszcze bardziej funkcjonalną. Są wśród nich między innymi lampy do oświetlenia grafiki, drzwi do zapleczy oraz specjalne ruchome zawiasy, dzięki którym jednym ruchem z prostej ściany stworzysz narożnik. Używanie Clever Frame to przede wszystkim korzyści finansowe. Raz kupiony zestaw będzie służył Ci przez lata do wielu różnych promocyjnych celów. Jeśli zdecydujesz się używać Clever Frame, na przykład na targach, wyeliminuje to konieczność każdorazowego zamawiania zabudowy targowej, co poza korzyścią ekonomiczną nie jest obojętne także dla środowiska naturalnego. Pomyśl o stertach śmieci, które pozostają po demontażu jednorazowych stoisk. System Clever Frame całkowicie eliminuje ten problem, ponieważ co roku możesz mieć inny kształt stoiska zbudowanego z tego samego zestawu ram. Pomyśl o oszczędnościach, jakie to ze sobą niesie. Możesz także w dowolnym momencie rozbudować system o kolejne moduły. Pamiętaj, że wszystkie ramy do siebie pasują i to Ty decydujesz o formie i rozmiarze, jaki w danym momencie chcesz stworzyć z posiadanego przez Ciebie zestawu. Zamów system Clever Frame i przekonaj się, że jest to produkt stworzony właśnie dla Ciebie. Produkt maksymalnie przyjazny dla użytkownika, prosty w obsłudze, łatwy w transporcie. Niezbędnik działu marketingu, umożliwiający tworzenie dowolnych rozmiarów i kształtów, aranżację przestrzeni. Produkt, z którym w parze z innowacyjnością idą wymierne korzyści finansowe. Produkt, który spełni wszystkie Twoje oczekiwania. Po prostu zbuduj z niego swoją przestrzeń. Just build your space.